Czy potrzebujesz uzdrowienia w swoim życiu? Dziś będziemy wołać do Jezusa, źródła wszelkiej odnowy. Zanim zaczniemy, napisz w komentarzach: wierzę, deklarując swoją wiarę w moc Pana. Pozwól, aby ta modlitwa dotknęła Twojego serca, przynosząc pokój, uzdrowienie i nadzieję. Panie Jezu, Odkupicielu i źródło wszelkiego życia, dzisiaj stajemy przed Tobą z otwartymi sercami i duszami spra Twojej przemieniającej obecności. Uznajemy, że jesteś boskim lekarzem, który widzi więcej niż zewnętrzne pozory i przenika najskrytsze zakamarki naszego jestestwa. Przychodzimy do Ciebie jako potrzebujące dzieci, wiedząc, że tylko w Tobie znajdujemy prawdziwe uzdrowienie, które przekracza granice ciała i dotyka głębi naszych dusz. Nie ma bólu, którego Twoje współczucie nie mogłoby złagodzić, ani rany tak głębokiej, której Twoje miłosierdzie nie mogłoby uleczyć. O Panie, jesteś balsamem na nasze troski i lekarstwem na choroby niewidzialne dla ludzkich oczu. W Twojej obecności każdy strach znika, a kajdany zmartwień zostają rozerwane. Stajemy więc przed Tobą, pewni, że Twoja potężna ręka wyciąga się nad nami, odnawiając każdą komórkę, każdą myśl i każdą zmęczoną emocję. Błagamy, byś był naszą ucieczką w ciemne noce bólu i naszą światłością w mroku wątpliwości. Umiłowany Jezu, wiemy, że wziąłeś na siebie nasze choroby i dźwigałeś na swoim świętym ciele bóle, które nas dręczą. Dzięki Twoim zasługom wierzymy, że uzdrowienie już się zaczęło, nawet jeśli jeszcze nie widzimy jego widocznych oznak. Uczysz nas chodzić wiarą, a nie tym, co widzimy, i tak kroczymy naprzód, pewni, że Twoje słowo nigdy nie wraca puste. Ty jesteś niewyczerpanym źródłem życia i odnowy, i dzisiaj całkowicie powierzamy się Twojej suwerennej woli, ufając, że wszystko zostanie przemienione na nasze dobro. Panie Jezu, boskie źródło łaski i miłosierdzia, składamy przed Tobą wszystko, czym jesteśmy i co mamy, uznając, że tylko w Tobie znajdujemy prawdziwy pokój i odnowę.
Ty jesteś mocnym fundamentem, gdy wiatry przeciwności uderzają w nas, a Twoje słowo, jak rzeka wody żywej, przynosi nowe życie tam, gdzie wcześniej panowała duchowa pustka. Wierzymy, że Twoja moc nie ogranicza się do przeszłości, ale nadal działa cuda w naszych czasach. Uzdrów, Panie, nasze ukryte rany, odnów zniszczone relacje i wzmocnij naszą wiarę, abyśmy mogli w pełni doświadczyć Twojej nieskończonej dobroci. Pomóż naszej społeczności modlitw rosnąć, subskrybując kanał i udostępniając tę wiadomość tym, którzy potrzebują uzdrowienia. Ojcze Niebieski, wiemy, że dla Ciebie nie ma rzeczy niemożliwych. Twoja obecność rozświetla najgłębsze ciemności i rozprasza rozpacz, która nas nawiedza. Przychodzimy do Ciebie z pokornymi sercami, szukając ulgi w naszych cierpieniach i uzdrowienia dla naszych zmęczonych dusz. W imię Jezusa prosimy, abyś przywrócił to, co zostało utracone, oddał radość skradzioną przez trudności życia i umocnił naszą nadzieję. Niech każda obietnica zawarta w Twoim słowie wypełni się w naszym życiu, a nasza wiara pozostanie niezachwiana, nawet w obliczu najtrudniejszych sytuacji. Jezu, nasz Zbawicielu i Odkupicielu, błagamy, aby Twoje światło przeniknęło najciemniejsze zakamarki naszego wnętrza, oczyszczając nas i przynosząc pełnię życia. Naucz nas ufać Twoim planom, nawet gdy nie rozumiemy drogi, którą nas prowadzisz. Ty jesteś Bogiem, który czyni niemożliwe możliwym, który przemienia łzy w radość, a rozpacz w zwycięstwo. Niech każdy, kto usłyszy tę modlitwę, zostanie otoczony Twoją potężną obecnością i poczuje Twoje uzdrawiające działanie w ciele, umyśle i duchu. Pokładamy w Tobie naszą nadzieję, wiedząc, że Twoja wierność nigdy nie zawodzi. Panie, często nasze serca są ciężkie, przytłoczone przez nagromadzone przez lata urazy.
Prosimy Cię pokornie, rozwiąż każdy węzeł, który ból zawiązał, rozbrój pułapki bolesnych wspomnień i pomóż nam przebaczać, tak jak Ty przebaczasz nam każdego dnia. Nie pozwól, aby gorycz zajęła miejsce, które pragnie wypełnić Twoja miłość. Obmyj nasze dusze Twoją oczyszczającą łaską i daj nam nowe serca, wolne od uraz i lęków. Panie Jezu, tylko Ty znasz głębie ran, które nosimy. Niektóre z nich są tak stare, że ledwo pamiętamy, jak się zaczęły, ale ich skutki nadal nas dotykają. Prosimy Cię, wejdź w te ukryte miejsca i przynieś prawdziwe uzdrowienie. Rozerwij niewidzialne więzy, które nas trzymają w przeszłości, i odnów naszą zdolność do kochania bez ograniczeń. Przywróć naszą radość, pozwalając nam żyć wolnymi od wszelkich emocjonalnych więzień. Niech Twój Duch Święty działa potężnie w nas, oczyszczając każdą pozostałość bólu i napełniając nas pokojem, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Umiłowany Ojcze, uznajemy, że przebaczenie jest trudnym, ale koniecznym wyborem, abyśmy mogli żyć w pełni w Twoim świetle. Pomóż nam uwolnić przebaczenie tam, gdzie jest uraza, i wyzwolić się z łańcuchów goryczy. Daj nam odwagę, aby stawić czoła naszym słabościom i mądrość, by znaleźć w Tobie siłę, której nam brakuje. Ty jesteś Bogiem, który czyni wszystko nowym, dlatego oddajemy Ci rozbite kawałki naszej historii, wierząc, że zostaniemy odnowieni w Twojej obecności. Niech każda decyzja o przebaczeniu będzie jak ziarno zasiane na żyznej ziemi, przynoszące owoce pokoju, pojednania i duchowego odrodzenia. Jezu, Ty, który jesteś niewyczerpanym źródłem miłości i miłosierdzia, błagamy, odnów nas głęboko. Wypełnij nas swoją przekształcającą łaską i uczyń nas narzędziami pokoju w świecie naznaczonym bólem i podziałami. Naucz nas kroczyć według Twojej woli, z sercami wolnymi i pełnymi bezwarunkowej miłości. Niech nasze życie będzie żywym odzwierciedleniem Twojej obecności, promieniując nadzieją i uzdrowieniem dla wszystkich, których spotkamy.
W Tobie pokładamy naszą ufność, pewni, że w Twoim imieniu jesteśmy więcej niż zwycięzcami, a Twoje światło będzie jaśnieć wiecznie w naszym życiu. Zawierzamy Tobie, Jezu, całe nasze życie, nasze rodziny, relacje, marzenia, a nawet nasze rozczarowania. Ty znasz ciężary, które nas przygniatają, i troski, które często odbierają nam pokój. Dziś decydujemy się złożyć u Twoich stóp każdą troskę, pewni, że Twój pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, będzie strzegł naszych serc i umysłów. Jesteśmy słabi, ale Ty jesteś silny. Jesteśmy ograniczeni, ale w Tobie znajdujemy nieograniczoną moc. Dlatego oddajemy się Tobie bez zastrzeżeń, pozwalając, by Twoja doskonała wola działała w nas. Panie, prosimy również, aby Twoje uzdrowienie objęło nie tylko nasze ciało, ale także naszą duszę. Ile razy czuliśmy się daleko od Ciebie, jakby nasze błędy były nieprzekraczalnymi barierami? Ale dziś chcemy pamiętać, że Twoja miłość jest większa niż nasze upadki, a Twoje miłosierdzie jest nieskończone. Przychodzimy przed Ciebie z prawdziwą skruchą, błagając, abyś odnowił naszą wiarę, na nowo rozpalił w nas płomień Twojej miłości i umocnił nas, byśmy codziennie chodzili w Twojej światłości. Kontynuuj, Panie, swoje dzieło w nas. Nie chcemy jedynie chwilowej ulgi, lecz głębokiej i trwałej przemiany. Niech nasze życie będzie żywym świadectwem Twojej uzdrawiającej mocy. Nawet gdy nadejdą burze, pomóż nam trwać mocno z oczami utkwionymi w Tobie, pewni, że Twoja wierność nigdy nie zawodzi. Panie Jezu, nawet w najtrudniejszych próbach wiemy, że Twoja ręka nigdy nas nie opuszcza. Jesteś Bogiem, który kroczy z nami przez ciemne doliny i przygotowuje ścieżkę nadziei, nawet gdy wszystko wydaje się stracone. Twoja obecność jest jak wschód słońca po długiej i zimnej nocy, przynosząc światło, ciepło i odnowę.
Dlatego dziś składamy przed Tobą zaniedbane i zapomniane obszary naszego życia, te, które boimy się odsłonić z powodu wstydu, lęku lub zwątpienia. Wiemy, że nie ma tak ciemnego zakątka, którego nie mógłbyś rozświetlić, ani tak głębokiej otchłani, której nie wypełniłoby Twoje miłosierdzie. Dotknij nas, Panie, w ranach, które ukrywamy nawet przed sobą, i dokonaj cudu uzdrowienia, który przekracza wszelkie ludzkie rozumienie. Umiłowany Mistrzu, błagamy, abyś odwiedził nie tylko nasze widoczne rany, ale także te ukryte, które przez lata osiedliły się w ciszy naszych serc. Ulecz nas z bolesnych wspomnień, słów, które nas zraniły, i decyzji, które oddaliły nas od Twojej doskonałej woli. Pragniemy być wolni od każdej niewidzialnej kajdany, która przeszkadza nam w pełni realizować cel, jaki dla nas przygotowałeś. Uwolnij nas od dawnych traum i paraliżujących lęków. Daj nam odwagę, by oddać przeszłość w Twoje ręce i iść naprzód z ufnością ku przyszłości, którą przygotowałeś z miłością. Panie, są chwile, kiedy zmęczenie duszy wydaje się nie do zniesienia, a życie traci swój blask. Ale w Tobie znajdujemy nową siłę, bo Ty jesteś niewyczerpanym źródłem mocy i odnowy. Uzbrój nas w swoją duchową zbroję i daj nam łaskę wytrwania, nawet gdy nasze ludzkie siły zawodzą. Obiecałeś odpoczynek dla naszych udręczonych dusz i dziś, Panie, poddajemy się Tobie, szukając pokoju, który można znaleźć tylko w Twojej obecności. Niech nasze serca będą odnowione i wypełnione Twoją niezachwianą radością, która przewyższa okoliczności i trwa nawet w trudnych dniach. Jezu, dziękujemy Ci, że Twoje słowo jest żywe i skuteczne. Gdy ogłaszamy Twoją prawdę, czujemy, jak ciężar bólu się zmniejsza, a nadzieja kiełkuje niczym nowa wiosna. Wiemy, że dla Twojej mocy nie ma żadnych ograniczeń.
Dotknąłeś ślepych, a oni przejrzeli. Podniosłeś sparaliżowanych, a oni zaczęli chodzić. Przywróciłeś życie tym, którzy byli bliscy śmierci. Dziś, z tą samą wiarą, składamy przed Tobą nasze choroby fizyczne i emocjonalne, pewni, że Twoja moc wciąż czyni cuda. Bez względu na ludzką diagnozę, ufamy Twojej boskiej mocy, która ma ostatnie słowo w naszym życiu. Panie, ucz nas kroczyć w wierze i cierpliwie czekać. Niech nasze serca nie będą niespokojne w obliczu pozornych opóźnień, ale niech ufają, że Twoja odpowiedź zawsze przychodzi we właściwym czasie. Pomóż nam żyć w pewności, że Twój czas jest doskonały, a nawet gdy nie rozumiemy Twoich dróg, możemy odpoczywać w Twojej wierności. Nie dopuść, by wątpliwości i niepewność zatruwały naszą wiarę. Podtrzymuj nas w burzach życia i przypominaj nam na każdym kroku, że nigdy nie jesteśmy sami. A kiedy uzdrowienie się objawi, pomóż nam być żywymi świadkami Twojej miłości i mocy. Niech nasze życie stanie się otwartym listem, który głosi Twoją chwałę i inspiruje innych do szukania nadziei i odnowy w Tobie. Daj nam wdzięczne serca, które dostrzegają Twoją rękę w każdym szczególe, w każdej małej wygranej i każdym wielkim cudzie. Jezu, z pokorą i szacunkiem dziękujemy Ci za wszystko, co już dla nas uczyniłeś, i za to, co jeszcze przed nami. Wiemy, że zanim poprosimy, Ty już znasz nasze potrzeby i przygotowujesz odpowiedzi, które przekraczają nasze wyobrażenia. Dziękujemy za Twoją niezmienną miłość, nieustającą obecność i miłosierdzie, które odnawia się każdego poranka. Oddajemy Ci każdą część naszego życia, pewni, że jesteśmy bezpieczni w Twoich wiecznych ramionach. Na koniec pokornie prosimy, aby ta modlitwa dotarła do wielu potrzebujących serc. Jeśli poruszyła Twoje życie w jakikolwiek sposób, zapraszamy Cię do subskrybowania tego kanału i podzielenia się tą wiadomością przynajmniej raz. Niech miłość Chrystusa rozprzestrzenia się jak żywy płomień, oświetlając ścieżki i przemieniając życie.
Niech każdy, kto usłyszy te słowa, poczuje się otoczony miłością Zbawiciela i doświadczy głębokiego i prawdziwego uzdrowienia. Amen.